Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Sylwia Koźluk i jestem prezesem Fundacji Aktywni Razem ku Jedności. Zachęcam i zapraszam Państwa do korzystania z projektu pod nazwą Kultura za zamkniętymi drzwiami. Projekt ten został sfinansowany ze środków Fundacji P Z U i wszystkie publikowane przez nas materiały, gry, zabawy, również ćwiczenia są udostępniane na stronie w w w kropka fundacja Aktywni Razem ku Jedności, jak również na Facebooku i Instagramie pod, tym, pod tą samą nazwą. Wszystkie publikowane są materiały za darmo. Również od jutra będą publikowane nie tylko materiały, ale i filmy. Filmy będą publikowane na kanale YouTube, również pod nazwą Fundacja Aktywni Razem ku Jedności. Filmy będą przedstawiane w odsłonie czarno-białej, to jest pokazana scenka negatywna i tam będzie pokazana prawdopodobnie bardzo dobrze znana, znana Państwu komunikacja, która koncentruje się na osobie, a nie na problemie, która, podczas której używane są niekoniecznie pozytywne zwroty, niekoniecznie pozytywna mowa ciała. I podczas tej scenki będą napisy, leciały napisy, które są bardzo ważne i zachęcam, żebyście Państwo czytali, co się dzieje podczas takiej komunikacji, jakie powstają zaburzenia, w którym momencie zrywane są więzi emocjonalne, w którym momencie stosujemy oceny, oskarżenia, ataki i gdzie, w którym momencie zaczynamy zrywać już kontakt i relacje. To jest bardzo ważne, jeżeli Państwu zależy na tym, żeby w Waszych rodzinach świeciło światło, żeby w Waszych rodzinach panowała zgoda, harmonia, to zachęcam do tego, żebyście brali jak najwięcej z tych pozytywnych, z pozytywnych scenek, ponieważ tam przedstawiane są y, zwroty, postawa ciała, y, słowa i przekaz, który koncentruje się już nie na osobie, ale koncentruje się przede wszystkim na problemie. Pokazujemy, w którym momencie warto zwrócić y, uwagę W, przepraszam, w którym momencie y, zaczynamy już proces budowania zdrowych relacji, proces budowania więzi, proces odejścia od ataku na osobę i koncentrowania się na problemie. Taki proces jest dopiero początkiem do tego, żeby w Waszych rodzinach zapanowała zgoda, harmonia i przede wszystkim na końcu jedność, ponieważ każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inne przekonania, w innym środowisku się wychował, inne predyspozycje, wzorce. Każdy z Was ma różne też intencje, inne myśli, ale kiedy jesteście już razem, to warto usiąść i spotkać się ze sobą. Czasami nawet warto spotkać się z samym sobą, zanim się spotkam z drugą osobą, bo to jest kluczowy moment do tego, żeby najpierw poznać siebie, porozmawiać sam ze sobą, zobaczyć, jakie mam intencje i tak naprawdę czego ja od tej osoby drugiej oczekuję. Czy oczekuję tego, że ona ma grać tak, jak ja jej powiem? Czy oczekuję tego, żeby ona mnie zrozumiała? I w tych pozytywnych scenkach dokładnie taki jest nacisk położony na, na kontakt, na komunikację, na koncentrację na problemie, na tym, żeby drugą osobę usłyszeć i żeby przekazać w taki delikatny sposób swoje uczucia i swoje emocje, żeby ta druga osoba odebrała mnie taką, jaką jestem. Żebym ja mogła tą drugą osobę odebrać taką, jaka ona jest. Drodzy Państwo, bardzo, yy, ale to bardzo mocno pracuję każdego dnia nad tym, żeby nie stosować przemocy względem yy, członków swoich rodziny, ponieważ jestem i matką, i żoną. Wiem, jak bardzo ważna jest relacja i komunikacja, jak, jak bardzo ważne jest usłyszenie drugiej osoby, nie poprzez nacisk, czy atak, czy narzucenie swoich myśli, swojej woli, ale na to, żeby tak naprawdę usłyszeć tą drugą osobę i zrozumieć ją, yy, zastosować empatię, czyli tak zwane współodczuwanie i przede wszystkim, żeby zachęcić yy, tych moich yy, najbliższych memu sercu osób do współpracy. I cała pozytywna scenka właśnie koncentruje się dokładnie na takim procesie. Nie znajdziecie tam dokładnie odpowiedzi na, na Wasz problem. Pokaz- my tylko pokazujemy, jak zamienić negatywną komunikację na pozytywną komunikację. My pokazujemy kluczowe, taki klucz do budowania zdrowych relacji. A to, co Wy z tym zrobicie, to już oczywiście należy do Was. Ja tylko zachęcam, zachęcam do tego, żebyście jak najbardziej, jak najwięcej brali tego pozytywnego elementu, aspektu do, do swoich rodzin, żebyście próbowali, bo najważniejsza to jest próba, najważniejsze to jest podjęcie decyzji, że ja chcę, chcę coś zmienić. I to jest y, pierwszy mały kroczek do tego, żeby cokolwiek w życiu później dalej osiągnąć. Serdeczne składam podziękowania dla aktorów, bo wiem, ile serca wkładają w to, żebyście Wy Państwo mogli odebrać ten przekaz. Wiem, w jakich czasami y, trudnych warunkach musieli pracować, ile zaangażowania włożyli w to wszystko, żebyście Państwo mogli naprawdę z tego korzystać. Dziękuję bardzo mocno Robertowi, który montuje wszystkie filmy i który obsługiwał momentami nawet trzy kamery. Więc jego zaangażowanie, jego wysiłek yy, uważam, że powinien zostać naprawdę doceniony. Także dziękuję również pani psycholog, która y, od początku pracowała z nami nad y, budowaniem treści i tego przekazu, tej zdrowej komunikacji. I dziękuję Państwu za to, że dla Was mogliśmy te filmiki nagrywać. I na pewno jeszcze nie raz coś powiem na temat tych filmików. W sumie będzie filmów dwadzieścia pięć, z czego, z czego będzie dwadzieścia pięć scenek negatywnych i dwadzieścia pięć pozytywnych. W sumie będzie pięćdziesiąt scenek, które od jutra będziemy publikowali na naszym kanale Fundacja Aktywni, Aktywni Razem ku Jedności.
Drodzy Państwo, zachęcam, nie koncentrujcie się na atrybutach, nie koncentrujcie się na aktorach, ale koncentrujcie się na najważniejszym, na tym przekazie, który specjalnie dla Was poprzez te filmy chcemy zaprezentować. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, jestem do Państwa dyspozycji i zachęcam, piszcie, dzwońcie, pytajcie. Na pewno, jeżeli y, będzie z Państwa strony również taka chęć do tego, żebyśmy dalej robili to, co zaczęliśmy robić, y, to zachęcam również do wspierania nas finansowo, y, gdzie znajdziecie na stronie Fundacji Aktywni Razem ku Jedności y, konto i możecie zapisywać, że potrzebujecie tego i finansować nas, a my obiecujemy, że będziemy na pewno, nie poprzestaniemy na tym, co już zrobiliśmy, ale będziemy działać dalej i będziemy dla Państwa nagrywać jak najwięcej filmów. Więc mam nadzieję, do zobaczenia, do usłyszenia i czekam na Wasze komentarze i przede wszystkim, co Wam się udało z tych filmików wziąć do siebie, co udało się wdrożyć i jak Wasza komunikacja zmieniła się w Waszych rodzinach i czy dzięki tej komunikacji zmieniły się również relacje. Pozdrawiam gorąco i do usłyszenia.